Szczęść Boże. Podejście trzecie. <laughs> Jestem na dachu naszego sanktuarium. Tak się złożyło, że udało mi się tu wejść. Dzisiaj stąd właśnie to słowo antywirusowe chciałem do Was skierować. Kochani pielgrzymi, młodzież i wszyscy, którzy słuchacie tego słowa antywirusowego na czas kwarantanny. Komentarz, jedno słowo, właściwie jedną myśl chciałem Wam zostawić dotyczącą pierwszego czytania. Zachęcam, żeby sobie przeczytać to pierwsze czytanie. Ono mówi o tym, jak naród wybrany już po wyjściu z Egiptu dokonał takiego grzechu, w którym grzech polegał na tym, że ulali sobie z swoich kosztowności, ze złota, które posiadali, z biżuterii, którą mieli, ulali sobie cielca i oddali mu pokłon. Mojżesza wtedy nie było, był na Horebie, no i, no i się okazało, że lud, który był w obozie, był właściwie poza Mojżeszem, nie, nie mieli kontaktu ze sobą, to lud zgrzeszył w ten sposób, że zaczął oddawać cześć temu cielcowi ulanemu ze swoich kosztowności. Straszny grzech popełnili. Grzech pychy, grzech takiej zarozumiałości tych ludzi i takiego tak naprawdę ten grzech polega na tym, że oni zaczęli oddawać cześć swojej sile, bo ten cielec ulany ze z własnych kosztowności jest symbolem siły Izraela i mówili, że oto ten Bóg wyzwolił cię, wyprowadził cię z Egiptu, co było oczywiście bzdurą, bo wyprowadził ich Bóg, Jahwe, a nie oni. Oni nic właściwie nie zrobili. No ale oni zaczęli ubóstwać tak naprawdę swoją moc, swoją siłę i to jest straszna, straszny grzech, straszny grzech pychy. No i o tym mówi właśnie to czytanie. Myślę, że trochę jesteśmy w takim, takim też czasie, kiedy yy, świat trochę tak przeżywa i pokory się każdy z nas uczy, że yy, doświadczamy tego, że, że, że to, co budowaliśmy przez lata czasami, jakąś siłę gospodarczą czy inną naszą siłę też jako Kościół, że nagle to wszystko taki mały wirusik potrafi to tak po prostu rozwalić, nie? Że jesteśmy ludźmi słabymi, tym, który działa w naszym życiu, tym, który jest fundamentem mocnym, stałym, to jest tylko Pan Bóg. I żeby Jemu oddawać cześć, a nie swojej, swojej mocy. O tym jest to słowo, o tym jest to, to pierwsze czytanie, o tym jest treść dzisiejszej liturgii słowa. Do tego Was zachęcam, żeby to słowo było też dla nas takie pokrzepiające, że to Pan Bóg jest naszą siłą, żebyśmy Jemu oddawali cześć, a nie wierzyli nigdy w swoje moce, w walce nawet ze złem i również w walce z tym koronawirusem, bo myślę, że też za bardzo polegamy na tym, może jak te wszystkie obostrzenia, które my sami stosujemy, że to myślimy, że to może tylko nas, tylko to nas zbawi. Nie zbawi nas Pan Bóg i On nas z tego wyzwoli. To też jedno z drugim trzeba po prostu połączyć i uwierzyć w moc Pana Boga.
No dobrze, to tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Tu piękny jest ten, ten, to miejsce. No tak wygląda nasz dach. Tak wygląda osiedle wokół. Cała nasza parafia. Pozdrawiam wszystkich parafian. E, młodzież z Duszpasterstwa Akademickiego. Pozdrawiam pielgrzymów grupy dwudziestej pierwszej i grupę konkurencyjną, drugą.
Druga poznańska pieszej pielgrzymki na Jasną Górę.
Parafianie nas niestety, ale no, zgrzeszy może cudzogrubstwem. <laughs> Jak go namówię. Robert, co? Dobra, dobra, nie, ale to poza kamerką. Pozdrawiamy przewodnika dwójki, ksiądz Adrian Szafranek.
Ksiądz Adriany. Ksiądz Szafrany, właśnie Adriany chciał powiedzieć, Szafrany.
<laughs> Dobrze, Szafranek. Pozdrawiam Adriana też w takim razie grupę drugą pozdrawiamy. Nie zaprzyjaźnioną, bo my się nie spotykamy niestety.
Jak to nie?
Nie ma, nie ma możliwości się zaprzyjaźnić.
Jak to nie?
No, my, my teraz to może mamy, ale tak na, na pielgrzymce to nie za bardzo.
Mm.
Miejmy nadzieję, że pielgrzymka się odbędzie. Bądźcie dobrego ducha. Na razie nie zadajemy takich pytań. Nie zadajemy takich pytań, czy będzie pielgrzymka. Nie zadajemy tych pytań. Zobaczymy, co będzie. To tyle. Szczęść Boże. To mówiłem ja, Daniel Trochę Lepszy, ksiądz katolicki z dachu Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Poznaniu.